Dzień za dniem, noc za nocą. Nasze życie upływa pod bezkresnym niebem. Marzymy o rzeczach wielkich, ale życzymy sobie rzeczy prostych. Myślami wybiegamy do przodu, ale jesteśmy świadomi, że życie toczy się tu i teraz. Spoglądamy w niebo z dobrego miejsca na ziemi.
Cześć kochani, witamy Was na kolejnej lekcji języka angielskiego. Poprowadzi ją także pani Katarzyna Zajączkowska. Będzie to lekcja również dla klasy piątej. No i życzymy Wam miłej nauki.
Dzień dobry kochani, witam Was ponownie. Dla tych, którzy dołączyli do nas dopiero od tego spotkania, przedstawię się jeszcze raz. Katarzyna Zajączkowska, nauczyciel języka angielskiego w Szkole Podstawowej numer trzydzieści dwa w Toruniu. Lekcję drugą rozpoczniemy od takiego krótkiego powtórzenia rodziny. Chciałabym zwrócić jeszcze właśnie Waszą uwagę na jedną rzecz w tym temacie. Często, kochani, mówiąc o rodzinie, mamy okazję przygotować family tree. This is a family tree. Uh, it's just an example for you. To jest takie przykładowe drzewo rodzinne, drzewo genealogiczne. Proszę spójrzcie, kochani. Ważne jest, żeby przyjąć perspektywę, z której my będziemy opowiadali o pozostałych członkach w naszej rodzinie. So this is me. This is me. Okay, I've got a sister and I've got a brother. Mam brata, mam siostrę. So there is my mom and my dad. My mom has got a brother.
My mom has got a brother, so this is my uncle. Jeśli, kochani, spojrzymy już na e, piętro wyżej, my mom has got a brother, czyli moja mama ma brata. For me, it's my uncle. Dla mnie to mój wujek. My uncle and his wife. His wife, aunt, this is my aunt. Mamy wujka, mamy ciocię. These are their kids. Kochani, dzieci od wujka, od cioci, these are our cousins. I kochani, warto zwrócić uwagę, że w języku angielskim, akurat w przypadku kuzynostwa, nie mamy rozróżnienia na kuzyna i kuzynkę, tak jak mamy w języku polskim. Okay, so this is me, my sister, my brother, my parents, my mom and dad, my uncle and my aunt, my cousins, and at the top there is my granddad and my grandma. Okay, so this is a family tree. Kochani, jeśli macie ochotę, takie drzewo możecie narysować właśnie dla Waszej rodziny. Gorąco Was oczywiście do tego zachęcam. Teraz przejdziemy, kochani, do kolejnych zagadnień, które wprowadzałam na poprzednich zajęciach. Po prostu mówiłam, o czym jeszcze będziemy dzisiaj dyskutowali. W pierwszej części lekcji przypominaliśmy sobie, jak się przedstawić, jak zapytać o imię, o wiek, o kraj, o narodowość. W tej chwili, kochani, skoncentrujemy się na naszym pokoju. Najpierw, kochani, wprowadzę e, zagadnienie, które pozwala nam taki opis stworzyć. Spójrzmy na tablicę. Mamy konstrukcję there is, there are, tak zwane introductory, there is, there are, takie struktury wprowadzające, czyli że coś się gdzieś znajduje. Dlatego też będzie to nam niezbędne do opisu naszych pomieszczeń. Popatrzcie, there is a table. There are three posters. There is a table and there are three posters. Jaka jest różnica, moi drodzy? Tu mamy liczbę pojedynczą, tu jest już liczba mnoga. E, wskazówka dla Was, tak samo jak mamy czasownik być odmieniany dla poszczególnych osób, czyli ja jestem, ty jesteś, tak samo jest w tym wypadku, kochani. Spójrzcie, w liczbie pojedynczej is, w liczbie mnogiej mamy are. Ok, jeśli chcemy zaprzeczyć, to robimy to dokładnie w taki sposób, jak przeczymy czasownik być odmieniony przez osoby. There is, so by, będzie tutaj, kochani, there isn't a table in my room and there aren't any posters in my room or all on the wall.
E, to, kochani, co warto z tego zapamiętać, że w liczbie po, e, mnogiej mamy słówko any, które będzie mówiło, że nie ma wcale żadnych rzeczy. W liczbie pojedynczej zostajemy bez zmian, w liczbie mnogiej mamy any. Więc powtarzając, there is, jeśli się coś znajduje, there isn't, jeśli czegoś po prostu nie ma, there are, jeśli tych rzeczy jest więcej, there aren't, jeśli chcemy powiedzieć, że brakuje nam więcej niż jednej rzeczy. Tak samo, kochani, z pytaniami. Pytania, szyk przestawny, jak to z czasownikiem być zazwyczaj bywa. Uh, is there a table in your room? Yes, there is. No, there isn't. Żeby, kochani, przejść do opisu pokoju, look here. Teraz, kochani, na obrazkach pojawią się takie sprzęty, które zazwyczaj w naszym pokoju, w salonie, w różnych pomieszczeniach możemy spotkać. This is the first picture. Okay, do you know? Do you know? It's an armchair. Armchair. To, kochani, fotel. The next one is sofa. It's a sofa. It's a bed. And that's the question for you. Co to, kochani, będzie? I'm sure you know it. It's a table. Okay, so this is a table. It's a chair. It's a desk. You can meet it in your rooms or in a classroom. Możemy, kochani, e, znaleźć to zarówno w naszych pokojach, czy też e, w sali lekcyjnej. Okay, this is for your clothes. To, kochani, szafa. W języku angielskim tych szaf mamy kilka rodzajów. Tutaj jest szafa na ubrania. It's a wardrobe. It's a wardrobe. And you can find it on the floor in your room. What's this? Co to, kochani? Czy już wiemy, jak będzie dywan w języku angielskim?
Car- Carpet.
Yeah, carpet. It's a carpet. Very good. And on your desk you can find what? Czasami, kochani, na biurku, czasami przy łóżku, next to your bed. What's that?
Lamp.
Yeah, it's a lamp. Perfect. Okay, I've got really good students uh, in this classroom. And then you can find it in your kitchen. To, kochani, już sprzęt, który znajdziemy w naszych kuchniach.
Fridge.
Yeah, it's a fridge. Okay, and what's next? How do you think? Co dalej, moi drodzy? You can find it in your bathroom. Czasami, kochani, w łazience mamy prysznic, czasami mamy wannę. Żeby opisać to pomieszczenie, będziemy potrzebowali obu słówek. So this is the first one for you. It's a, yes, a shower.
Shower.
Okay, and as I said, you can find a bath in your bathrooms. It's simple, yes? Także, kochani, w zależności od tego, jak jest wyposażona nasza łazienka, będziemy potrzebowali albo jednego, albo drugiego, albo obu słówek. Okay, good. Look at this picture. Popatrzmy, kochani, na ten obrazek. Przyjrzyjmy się uważnie. Jak nazywamy takie pomieszczenie w naszych domach? Takie, w którym przebywamy przez większą część dnia. How do you call it?
Living room.
Yes, it's a living room. Perfect. A living room. And next, what's this? It's, uh, it's your room, I would say. To jest pokój właściwie, można by powiedzieć, każdego z Was, niezależnie czy mieszkacie w domu, czy w mieszkaniu. Każdy ma gdzieś tam swój kawałek. What's this? It's a, it's a bedroom, just a bedroom, okay? E, to, kochani, Wasze pokoje. Bedroom możemy też e, e, stosować, kiedy chcemy po prostu powiedzieć o sypialni jako osobnym pomieszczeniu do, e, do spania. Okay? And this is okay. This is what?
Kitchen.
Yes, it's a kitchen. Who's in the kitchen? I, uh, I'm curious. Ciekawa jestem, kto z Was w tej chwili właśnie e, jest w tym pomieszczeniu. Who's in the kitchen? Okay, that's interesting. Maybe somebody is hungry. Może ktoś nadrabia jakieś zaległości z drugiego późnego śniadania albo wczesny obiad. Okay, it's a kitchen. And this is, as I said before, to już, kochani, przed chwilą mówiłam, pokazując wyposażenie. E, już wspomniałam.
Bathroom.
Yes, it's a bathroom. Perfect. And now, this is a room. A special one? No, just a, a room for you. Kochani, mamy obrazek, mamy też przedstawione pomieszczenie. Jak już wcześniej powiedzieliśmy, to jest pokój dzienny. W języku angielskim mówimy it's a living room. There are different, uh, uh, different things in this room. Możemy w tym, na tym obrazku rozpoznać różne sprzęty, o których mówiliśmy przed chwilą. Chciałabym, żeby każdy z Was przez najbliższe piętnaście dwadzieścia sekund znalazł co najmniej trzy meble czy też elementy wyposażenia, które potraficie nazwać. Śmiało, kochani. Wiele z nich już padło przed chwilą, więc myślę, że nie będzie większego problemu. piętnaście sekund na zebranie myśli. Three things that you can uh, give names.
Okay. Are you ready? Yes, I can see you are ready. So let's start. What do you suggest first?
Sofa.
Yes, perfect. It's a sofa here. Tak jak powiedzieliśmy, kochani, mamy już pierwszy z nich, sofa, czyli kanapa. Okay. Uh, any other uh, suggestions here?
Armchair.
Armchair, okay. I can see an armchair here and I think that here is the same. Sądzę, że e, z drugiej strony również mamy fotel. Okay, that's two, okay? So there is a sofa, there are two armchairs, probably. What's next? What can you see in the middle here? What's here? Oh, yeah?
Coffee table?
Yes, uh, yes, it's a coffee table. Mówiliśmy, kochani, stół, table, e, jako ogólny mebel. Oczywiście w zależności od tego, jakiej jest wielkości, jaką pełni funkcję, może być to właśnie just a, a small uh, table, so a, a coffee table here. Perfect. So we've got a coffee table or table, armchairs, a sofa. Okay, look at the wall here. Mamy, moi drodzy, na ścianie, there is a picture on the wall. You can say a poster uh, if you need. What's here? What's here? Do you know what's here? There are two, two windows in the picture. There are two windows in the picture. Moi drodzy, e, mamy omówione szczegółowo, co się na tym obrazku e, m, znajduje. To będzie nam za chwilę po prostu niezbędne do wykonania ćwiczenia. Przyjrzyjcie się jeszcze raz uważnie. Za chwilę pokażę zdania i trzeba będzie zdecydować, is it true or false? Okay, choose the correct form. Is it okay, yes or no? Number one. There is a sofa in the living room. There is a sofa in the living room. Każdy z nas się zastanawia, co było na obrazku. Is it true or false? Guys, can you help me? Is there a sofa in the living room?
Yes, it's true.
Yeah, let's look. Let's check it. Yes, you are right. There is a sofa in the living room. And now let's talk about the table. E, porozmawiajmy, kochani, teraz o tym stole. Is there a big table? Is there a big table in this picture? Is it big?
I think so, yes.
It's big, yes, you say big, okay. Uh, I can't agree here. So let's look. No, It's not a big table, it's just a small one, a coffee table. Okay, it's a good occasion to learn something. Dobra e, okazja, kochani, żeby się czegoś nauczyć.
To była chyba jakaś pułapka.
Uh, yeah, that was a tricky one. There is a small table, a coffee table. So there aren't any armchairs. There aren't any armchairs. Przypominamy sobie, kochani, nasz obrazek, który tak uważnie studiowaliśmy przed chwilą, właśnie w tym celu. Is it true or false? There aren't any armchairs. What's your answer?
False.
False. Okay. Uh, because there are two armchairs in this picture. There are two armchairs in this picture, actually. Okay, number four. There is a picture on the wall. There is a picture on the wall. Is it true or false?
True.
Yeah, perfect. There is a picture on the wall, definitely. And the last one. There are three windows in the picture. There are three windows in the picture. Zwracałam, kochani, uwagę na ten element obrazka. Liczyliśmy wspólnie. So, are the three windows?
False.
No. Okay, perfect. There aren't three windows, just two of them. Two windows in the picture. Perfect. Moi drodzy, zrobiliście zadanie cudownie, wspaniale. E, bardzo Wam dziękuję za taką koncentrację i uwagę i zaangażowanie. Uh, the next uh, exercise for you here, it's about your flat and about your house. Look at the sentences. Kolejne ćwiczenie, kochani, będzie się odwoływało właśnie do Waszego domu, do Waszego mieszkania. Więc tak naprawdę na te pytania możecie odpowiedzieć tylko Wy sami. Gorąco Was zachęcam do tego, żeby się zastanowić, czy rzeczywiście te zdania są dla Was prawdziwe, czy też nie. Uh, okay, I will help you. Przejdziemy przez to razem. There is a shower in my bathroom. There is a shower in my bathroom. E, kluczowe dla zrozumienia zdania są, kochani, słówka shower and bathroom. Mam nadzieję, że każdy z Was pamięta. Uh, there isn't a shower in my bathroom. It's false for me. Dla mnie, kochani, to zdanie nie będzie prawdziwe, because there is no shower in my bathroom. What about you? Think about your bathrooms. Is there a shower in your bathroom? Pomyślcie, czy w waszych łazienkach jest, czy też nie ma prysznica. Okay. Number two. There is a computer in my bedroom. There is a computer in my bedroom. Uh, I think that you know all the words here. Sądzę, że wszystkie wyrazy są Wam doskonale znane. Czy w Waszych pokojach znajduje się taki sprzęt?
Okay, is it true or false for you? For me, it's false. I don't have a computer in my bedroom. Dla mnie również nie zgadza się, kochani. There are three chairs, three chairs in my living room. Okay, let's look here. Three chairs in my living room, okay? So, three chairs in my living room. How many chairs are there in your living rooms? Ciekawa jestem, ile krzeseł jest w waszych salonach. In my living room there are eight chairs. So it's not true for me. There are eight chairs in my living room. What about you? Okay, let's go. Uh, there is a computer. It was in my room or in my bedroom. So number five. There isn't a wardrobe in my bedroom. Wardrobe. Mówiliśmy, kochani, że wardrobe to jest taka szafa, którą przedstawiliśmy sobie na obrazku. It's especially for clothes. So there isn't a wardrobe in my bedroom. Is it true or false for you? And now the last question is about a table. There is a table in my kitchen. Yes, it's true for me. Dla mnie, kochani, to zdanie jest jak najbardziej prawdziwe. There is a table in my kitchen. So what about you? Is there a table in your kitchen? True or false? Ok, kochani, za pomocą tej konstrukcji możecie w bardzo prosty sposób opisać swoje pokoje. There is a, jeśli jakiś sprzęt się w nich znajduje. There isn't a, jeśli czegoś nie ma. Natomiast jeżeli będziemy chcieli użyć liczby mnogiej, będziemy zaczynali zdanie od słów there are lub też there aren't any, jeśli tych sprzętów po prostu brakuje. Uh, I think that you are ready to describe your rooms. Sądzę, że już jesteście gotowi, aby opisać swoje pokoje. So let's go. Can, can't. Tak jak, kochani, zapowiadałam, w ostatniej części lekcji skupimy się na czasowniku can, can't, który służy nam do opisywania, co potrafimy, a czego nie potrafimy robić. Tu chciałabym, żebyśmy powtórzyli, jak tworzyć takie zdanie twierdzące, przeczące oraz pytanie, a następnie e, takie czasowniki, które pozwolą nam opisać jak najwięcej czynności, które potrafimy wykonać. Okay, so let's start. The first one is the question for you.
Can you? Can you? Tak, kochani, zaczynamy pytanie, jeżeli chcemy zapytać, czy ktoś coś potrafi robić. Can you swim? Can you play the piano? Can you jump? Can you sing? Czyli rozpoczynamy pytania od słowa can. Then, if you say, okay, I'm good at it. Jeśli chcemy powiedzieć, że potrafimy coś wykonywać, zaczniemy zdanie od słów I can. I can sing, I can cook, I can play football, uh, I can draw. And if you can't do something, look here. Jeśli czegoś natomiast nie potrafimy robić, zdanie rozpoczynamy od e, słów I can't. I can't speak Italian, for example. Can you speak Italian, guys? No? No, they can't. Okay, so we can't speak Italian. Uh, let's look here. This is Amy and this is Peter. What can they do? I'm uh, just curious about it. Amy, what about you? Amy says, what can you do? Peter, can you swim? Peter says, hmm, yes, I can, of course. I can swim. And now the question for Amy. I teraz Peter pyta Amy. Can you play the piano, Annie? Amy says, oh, no, I can't. I can't play the piano. To e, jedno, e, jeden moment chciałabym zwrócić Waszą uwagę na czasowniki, w których mówimy, że potrafimy grać na, jakich, na jakichś instrumentach. Spójrzcie, moi drodzy. Play the piano, play the guitar, play the drums. Czyli przed e, nazwą instrumentu zawsze mamy przedimek określony the. Play the piano, play the guitar. Przed nazwą instrumentu. Okay, now action verbs. Very quickly. Krótka powtórka, kochani, z czasowników. E, this is jump. This is, of course, swim. Powtórzymy je szybko, kochani, żebyśmy potrafili też skonstruować własne zdania i wyrazić, które czynności potrafimy wykonać. It's ride a horse. Okay, it's like skateboard. Do you like it? I think that you really like it. Some of them, some of you uh, uh, for sure. This is, of course, sing. As I said, this is play the piano. It's about playing the instruments. Okay, it's run. I can't run, really. And this is about reading. This is read and write. And this is ride a bike.
Okay, I can sleep very long. Okay. Uh, next one is about playing football. I think that boys are, are especially interested in that. S- e, Szczególnie pewnie chłopcy chętnie wykorzystują w zdaniach, kochani. Play football. This is about rollerblading. I can rollerblade and I really, really like it. Popatrzcie, kochani, przygotowałam taką krótką tabelkę, w której mówię o tym, co ja potrafię, czego nie potrafię. I can play the guitar really well. I can cook and I can rollerblade and I really like it. But I can't play the drums, definitely not. And I can't sing, I can't speak Chinese. Uh, and one more for you, I can make delicious birthday cakes. So this is a, a cake for you for today afternoon. Taki torcik dla Was, kochani. Zachęcam Was na koniec, moi drodzy, do tego, żeby przygotować własną tabelkę. What can you do? Tak jak widzieliście na moim e, ekranie, przygotowałam dwie kolumny, w których wypisałam czynności, które potrafię wykonywać oraz te, których wykonywać po prostu nie potrafię. Taka tabelka, moi drodzy, e, ułatwi zadanie do tego, żeby jakoś to uszeregować, uporządkować. Ok. Na koniec, kochani, podsumowanie tego, co było na dzisiejszej lekcji. It was about the name, age, country, family, my room, can and cannot. To wszystko, co dzisiaj, moi drodzy, omawialiśmy wspólnie. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za to spotkanie i do zobaczenia za tydzień.
Dziękujemy serdecznie za kolejną przygodę z językiem angielskim.
Thank you.
Są pytania. Pierwsze od Dawida. Dawid pyta, jak się mówi po angielsku siostrzeniec?
Uh, niece and nephew. Nephew is siostrzeniec.
Może, może warto byłoby też zapisać na tablicy.
Okay, we can write it down. But it's a very good question. We can go back to it next time. Zawsze możemy e, poszerzyć, kochani, e, te słownictwo z zakresu rodziny na następnych zajęciach.
I jeszcze uwaga, w zasadzie ocena, komentarz od Julki. O wiele ciekawiej niż na tradycyjnej lekcji w szkole. Na początku nie chciałam oglądać tych lekcji, ale teraz nie mogę się oderwać od komputera.
Julka, bardzo dziękuję Ci za te ciepłe słowa. E, Mam nadzieję, że spotkamy się wszyscy za tydzień na kolejnej lekcji języka angielskiego dla klas piątych.
I jeszcze pozdrowienia od Wiktora. Szkoda, że pani nie uczy w naszej szkole. Jeremiasza. Czy będziemy mieli z panią lekcję za tydzień? Tak, będą na pewno, Jeremiaszu. Bartosz pisze, pani jest bardzo miła, bardzo dobra, przypominająca nam lekcja. Dziękujemy Wam serdecznie za te komentarze, dziękujemy za Waszą obecność, za Waszą naukę z nami i do zobaczenia na kolejnej lekcji angielskiego, a za chwilę o godzinie piętnastej startuje lekcja matematyki dla klas szóstych. Dziękujemy, Pani Kasiu.
Thank you, bye.